Wyobraź sobie, że to twoja restauracja w godzinach szczytu. Klienci niecierpliwią się, a ty chciałbyś przyspieszyć ich obsługę. Codziennie zmieniasz danie dnia i promocje. Masz gości z zagranicy i potrzebujesz menu w różnych językach? A może chcesz ułatwić wybór dań klientom na diecie? Zastanawiasz się, jak lepiej promować swoją restaurację? Wykorzystaj to, że teraz praktycznie każdy ma przy sobie smartfona i użyj Menusi, czyli mobilnego menu na telefon. Menu otwiera się przez zeskanowanie kodu Q R lub zbliżeniowo przez N F C. Nie wymaga instalowania żadnej aplikacji. Menu dostosowane do wyświetlania na telefonie. Wszystkie dania ze zdjęciem, opisem i ceną. Klienci mogą promować Twoją restaurację wśród znajomych na Facebooku. Filtrowanie dań dla klientów na diecie. Automatyczne tłumaczenie na kilka języków. Wpisujesz menu w jednym języku, reszta robi się sama. Więcej na menusi kropka com.